No, spuściliśmy olej ze skrzyni. To jest 20 bańka, to kapkę dużo tego oleju się spuściło i ten kolor jest taki trochę na czerwony. No, będziemy rozkręcać retarder. No jest uwalony, bo jest uwalony. Silikon widzę też sterczy, bo widocznie był już tu robiony retarder. O, mamy tu silikonik. O, a. Pomyrdamy. Mamy przeciek oleju. Cieknie i na zewnątrz i przybywa poziomu w skrzyni. Spuszczamy olej ze skrzyni, z retardera i będziemy patrzeć, co dalej go boli. No mamy w całej okazałości ten retarder i najlepsze jest to, że wszędzie jest silikon, nawet pod ostatnią pokrywą. O, czyli to... Klient się nie przyznał, że tu był cały retarder robiony. No to jestem ciekawy, co nas tutaj spotka. No to wyciągnąłem te śruby. Retarder jeszcze wisi. Szpilka jest zamiast jednej śruby założona. Śruby poprzeciągane. Wyzaciągane gwinty. O. Zaciągnięty gwint. Zaciągnięty gwint. Kurwa, przecież to powinno być wszystko, jak już to jest zaciągnięte narzynką. Część śrub to w palcach poszła, niestety. O, tu się olej leje. Dobra. Tu szpilka zamiast śruby. Tu nakrętki myślałem, że będę odkręcał kluczem, w palcach odkręciłem. No ciekawie. Kurwa, przerażenie mnie zaczyna brać teraz. Naprawdę wam powiem. O. Odjechałem retarderem i tu leżał kawałek uszczelniacza. Teraz przynajmniej chyba wiemy, dlaczego olej pompował do skrzyni. Kurka, no, gwint na silikonie. Tu ta szpilka nieszczęsna była. Trzeba będzie gwinty poprzeglądać, wszystko poprzeglądać i składać. Poprzeglądać, poczyścić, kurde, będzie roboty. Retarder już tam leży wyjęty. Retarder troszkę obmyty, żebyście nie pokusiali, że brudny retarder rozkręcam, go troszkę umyliśmy. Rozwalamy dalej. Wiadomo, wszystko w oleju. Obudowa pierwsza pokrywa z grzybkami dobra, ale mamy dwa grzybki walnięte. Proszę bardzo, jeden i drugi oryginał czy zamiennik? No, nie ma znaków skaniowskich. Tu ma być numer i Scania. Napis. Więc zamienniki. Tu się klient pofatygował, oryginał przywiózł. Numer tłoczki. To wszystko wygląda w miarę ok. Zaworki nierozkręcone. No ale tak czy tak wypruwamy wszystko. Bo musimy to do zera. Do zera rozebrać. Kurde. Dobra, działamy dalej. Wszystko na bogatej ilości silikonu. Nie wiem, tu. Patrzcie się, ile silikonu. Wszędzie jest silikon Sanctus i to wszystko muszę wyczyścić. Masakra. Tu mamy wstępnie po czyszczeniu płaszczyznę. A tu jeszcze przed nami. Patrzcie się.
Ile tu jest kitu. Jeszcze muszę wziąć tutaj te otwory. Poczyścić też z resztek. O, widzicie? Kurde. Nie no. Mocno ciekawie. Mamy wałek wyprasowany z obudowy. No i patrzymy się i widać od razu. O. Widać od razu uszkodzenie. Wewnętrzny simmering jest uszkodzony i no nie trzymał i poszedł olej. Zdarza się, no zdarza się. Mi też raz się zdarzyło, chyba jeden retarder dwa razy składałem. No ale no niestety życie, no. Rozbieramy. Macie numer oryginału uszczelniaczy. Mam uszczelniacze od razu z tuleją transportową. Ja dodatkowo mam narzędzie do tego przewidziane. Montujemy to w właściwą stronę. Pamiętajcie, tylko oryginalne simmeringi, bo jeden jest prawy, drugi lewy. To są przeciwskrętne. Wałek z członkiem <laughs> mamy przygotowany. Uszczelniacze założone, seger założony i co? I próbujemy to składać, nie? Kurka wodna. No teoretycznie powinno być. Kurde. Retarder nam ładnie tutaj rośnie. Pamiętajcie, mam pompę oleju. Kropka i na kropkę. Pamiętajcie, kropka do kropki, żebyście dobrze pompę poskładali. Kurka wodna, żeby to miało sens chodzić. Można i tam, wiem, były takie retardery, gdzie niby to nie były poskładane rzeczy na znaki, ale i chodziły, ale jak mają być cechy do cech, to niech tak będzie, nie? Mamy kropkę na kropkę. Spoko, wrzucamy dalej. O, retarderek tak wygląda. Poskręcany tak wstępnie jest. Ja też składam na kicie, ale daję tego tak cieniutko, że tego praktycznie nie widać. I nie sztuka dać dużo kitu, aż wypłynie. Bo nie tędy droga. Podstawy zaworków na klej wkręcamy. Pamiętajcie o tym zawsze. One się też lubią wykręcać samoczynnie. Na pompę troszkę oleju wrzucone. Akumulator przezbrojony na nowo. Nowe, oryginalne grzybki z ASO. No i składamy dalej. Niech nam rośnie w siłę. No to na pewno tu mamy jeden gwint wyrwany. Ewidentnie uszkodzony. I tu mamy wyrwany gwint. Reszta gwintów jeszcze będziemy odczyszczać, ale wydaje się być w porządku. Tu był wstawiony. Też był wstawiony. No, nie jest źle. O, tu jest. Tu ten mnie też tak zastanawia. Ale tutaj, o, tu też był wstawiony. No to zajebiście jest. No to mamy poskładane tak z grubsza obmyte i tak będą sobie tu myć na myjce. Wymieniony uszczelniacz i koło foniczne do impulsatora, bo był stary uszkodzony, pęknięty.
Zrobione kompletne uszczelnienie retardera. Widzicie, ja też składam na mastyce, ale nie ma śladu na silikon, żeby tu był gdzieś silikon. Oryginalne uszczelnienie na akumulator, oryginalne o-ringi na chłodnicę, oryginalne uszczelniacze na wałek, oryginalne grzybki tutaj do sterowania. No, macie stare grzybki jeszcze raz do okazania. Dobrze, że obudowy nie uszkodziły. Zamienniki. No i tony, tony silikonu. I to jest robota niedawno robiona. To jest kurwa najciekawsze, nie? Tego nie do mnie dzwonicie, mówicie nieraz, ale ja jestem kurwa drogi. Może jestem drogi, nie wiem, nie mnie to oceniać. Ale nawet jak coś spierdolę, to staram się to później naprawić, wiecie? Ale przede wszystkim rzadko mi się to zdarza, żeby coś musiał poprawić. Naprawdę rzadko. Jeśli chodzi o moją robotę. Też tu o śruby wymieniałem. Jedna to była szpilka założona. Tu próbowałem narzynką nacinać tę śrubę, ale pomimo nacięcia narzynką ona się bardzo ciężko wkręcała, więc musiałem nową śrubę wymienić. Wszystkie śruby były przeleciane narzynką, bo była po prostu masakra, no niestety. Nieraz tak jest. Także tego, o. Dobra usługa musi kosztować. Jeśli dalej uważacie, że mi się w głowie pierdoli, no to trudno. To co zrobię? Przecież nie będę wam na siłę zmieniał toku myślenia. Pozdrawiam serdecznie.